Imbir to popularny i wszechstronny produkt, który znajduje zastosowanie w gotowaniu i medycynie. Jego kłącza zawierają olejki eteryczne, gingerol, witaminy B i C, minerały takie jak potas, magnez i żelazo, przeciwutleniacze oraz aminokwasy. W szczególności imbir jest wykorzystywany do produkcji przypraw, leków, olejków eterycznych oraz w przemyśle spożywczym. Jednak surowy imbir to produkt łatwo psujący się, co sprawia, że trudno go przechowywać i transportować przez dłuższy czas. To wymaga przetwarzania imbiru na bardziej stabilne formy, takie jak proszek lub pasty. Na przykład pasta imbirowa ma szereg zalet. Zachowuje smak i aromat surowego imbiru, stanowi gotowy do użycia produkt i może nawet zastąpić surowy korzeń w przepisach. Mielenie imbiru w celu uzyskania pasty zazwyczaj obejmuje kilka kroków. Mycie, obieranie, krojenie, blanszowanie i dalsze mielenie, aż uzyska się jednorodną konsystencję. Do tego celu zazwyczaj stosuje się mielenie ręczne lub przemysłowe młyny. Chociaż te metody są stosunkowo proste, mają swoje ograniczenia. Na przykład, mielenie ręczne wymaga znacznego czasu i wysiłku, a przemysłowe młyny z mechanizmami nożowymi charakteryzują się niską efektywnością energetyczną i ograniczoną jednorodnością uzyskanej pasty. Na tej podstawie specjaliści z GlobeCore opracowali technologię mielenia imbiru z wykorzystaniem młynów koloidalnych C L M. Mielenie w tych młynach koloidalnych odbywa się dzięki wysokim uderzeniom hydraulicznym i siłom ścinającym, które występują między wirnikiem a statorem. To umożliwia ultradrobne mielenie imbiru na jednorodną pastę, której trwałość można wydłużyć, stosując dodatkowe stabilizatory, takie jak guma ksantanowa. Oprócz uzyskania jednorodnego i wysokiej jakości produktu, młyny koloidalne GlobeCore mają szereg zalet. Należą do nich szeroki zakres pojemności. Produkuje się modele o pojemności kilku dziesiątek litrów na godzinę do dojrzewania nowych formulacji pasty imbirowej oraz modele o pojemności tysięcy litrów na godzinę dla średnich i dużych zakładów produkcji żywności. Wysoka jakość materiałów konstrukcyjnych. Główne części młyna są wykonane z wysokiej jakości stali nierdzewnej, która jest odporna na korozję i bezpieczna dla produktów spożywczych. Ustawienie prędkości mielenia. Dostosowanie szczeliny między wirnikiem a statorem umożliwia osiągnięcie różnych prędkości mielenia imbiru dla różnych formulacji pasty imbirowej.
Kompaktowe wymiary i łatwość obsługi. Prosta konstrukcja oszczędza miejsce na podłodze, więc zarządzanie sprzętem nie wymaga dużego wysiłku. Zazwyczaj wystarczy ustawić produkt do mielenia, podać go i uruchomić młyn, naciskając tylko jeden przycisk. Tak więc, młyny koloidalne C L M są wygodnym i wszechstronnym rozwiązaniem do produkcji pasty imbirowej. Pasta imbirowa, produkowana z wykorzystaniem technologii GlobeCore, zachowuje aromat, smak i korzyści surowego produktu, co czyni ją niezastąpioną w szybkim tempie konsumpcji. A jakiego rodzaju sprzętu używasz do mielenia imbiru i produkcji pasty imbirowej? Podziel się swoim doświadczeniem z korzystania z takiego sprzętu w sekcji komentarzy. Więcej informacji na temat technologii mielenia imbiru i sprzętu GlobeCore można znaleźć, klikając w link w pierwszym komentarzu lub odwiedzając naszą stronę internetową w w w kropka globecore kropka com.